Limanowszczyzna i Podhale to dwa najmniej aktywne miejsca na mapie województwa małopolskiego, jeżeli chodzi o liczbę szczepień.
Można powiedzieć, że niestety część Sądecczyzny, ziemi limanowskiej i Podhala plasuje się na, no niestety, miejscach od tyłu tabeli, czyli wymaga to mocnego przyspieszenia.
Mówił Łukasz Kmita, wojewoda małopolski, który w ubiegłą środę odwiedził gminę Niedźwiedź, aby wręczyć zasłużonym mieszkańcom odznaczenia.
Myślę, że każdemu z nas powinno zależeć, żeby te szczepienia były w jak największej ilości wykonywane i aby zabezpieczyć mieszkańców nie tylko dużych miast, ale właśnie mniejszych, pięknych miejscowości przed koronawirusem, który jest podstępny i jakże niebezpieczny.
Ale mieszkańcy naszego regionu nie chcą się specjalnie szczepić, dlatego swego rodzaju zachętą ma być gratyfikacja finansowa dla samorządów. Najbardziej aktywna gmina, która zmobilizuje mieszkańców do szczepień, otrzyma dodatkowe środki.
Dla samorządów, które będą miały najwyższy wskaźnik wyszczepień, przewidziano 1 000 000 złotych, no, takiej swoistej nagrody, która zostanie przekazana za pośrednictwem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów dla byłych 49 województw.
W minioną sobotę gmina Mszana Dolna uruchomiła dla swoich mieszkańców plenerowy punkt szczepień.
W mobilnych jednostkach szczepień szczepimy Johnson & Johnson, czyli jednodawkową szczepionką. Myślę, że to też jest taka dobra wersja dla osób, które pracują w tygodniu, dla osób, które niekoniecznie mają czas na drugi termin szczepienia.
Szczepić mogli się nawet ci, którzy wcześniej się nie zarejestrowali.
Jak wygląda procedura?
Procedura jest maksymalnie uproszczona. Po prostu można było zadzwonić do gminy, podać swoje imię, nazwisko, telefon i mniej więcej na którą godzinę pacjent chce przyjść. Przychodzi. No oczywiście lekarz kwalifikuje, pielęgniarka szczepi. Mamy studentkę wolontaryjnie pomagającą nam też tutaj odpowiadać na pytania pacjentów. Odczekujemy 15 minut. Jeśli wszystko jest w porządku, pacjent może iść do domu. Przyjmujemy również oczywiście pacjentów, którzy niekoniecznie zadzwonili, ale tu usłyszeli, że jest taka akcja, przychodzą. Staramy się wszystkich zaszczepić pacjentów, którzy się zgłaszają i chcą się szczepić.
Czy pacjenci mają jakieś pytania, obawy?
Mają, nieduże, bardziej się pytają, czy mogą wyjść na przykład, nie wiem, czy na słońce, czy biorą jakieś leki po prostu, ale to zawsze weryfikujemy, jakie to są leki dokładnie i czy to jest przeciwwskazanie. W większości przypadków nie, ale odpowiadamy na wszystkie pytania zadane przez pacjentów.
Preparat przyjęło ponad 160 osób.